Cześć, z tej strony wasz Lizboń, w kolejnym odcinku G T A cztery, a my jesteśmy w całkiem ciekawym miejscu, bo nie wiem dlaczego, ale zapomniałem w ogóle sobie o istnieniu tego miejsca. <laughs> Wiecie, co się stanie zaraz. Właśnie nie wiem, czemu zapomniałem, to jest jedno z najlepszych miejsc w tej grze, nie? No, niech coś się stanie. O kurwa, zginąłem aż. O, tutaj mogę się rozpędzić? Co? Wy ty... Co tu się stało? Co tu się stało? Czemu tak w życiu auto zostało w miejscu? Co to było? No dobra, przy okazji do mnie Ray zadzwonił.
So, Nicky, you and the Peg is getting close, I see.
He's got work.
No, no, no.
He pays. That's about it.
Yeah? Well, remember who made the introduction.
Dobra, spoko, Ray, spoko, spoko.
Remember who brought you in. Don't you forget about me. Maybe you want to pass something up to me. Pay me some tribute.
Sorry, Ray. I'm freelance. I don't buy into that tribute stuff.
Ta.
This work has many disadvantages, but, uh, hey, at least it's tax-free.
Dobra. Eee, akurat fajnie, że koło Strady mnie tutaj wrzuciło, bo mogę znaleźć sobie jakieś fajne auto i już tam powracamy. No fuck. Wow. <laughs> Co mi się stało z autem? <laughs> Widzicie co? Co to jest za auto? Jakiś smukły się stał. Ja mówiłem, że potrzeba smukłego auta, ale nie aż takiego. Wow, uwaga, uwaga tam. To strasznie. Zginąłem, ale... No kurde, czemu moje auto nigdy tak, nigdy nie wrzuca się do góry? No, come on. Osiągnięcie można dostać, jak auto pięć razy w powietrzu się, no. No jeju. Widzę więc, że chyba to jest czas na misję, więc po prostu może sobie pojedziemy do... Właśnie Berniego. Policja nie jest wzruszona, że komuś właśnie ukradłem pojazd, spoko. No ale tak, jedziemy do tego Berniego, może się coś dowiemy o tym Darko Brewiciu. Tak, on się nazywa Darko na pewno. Nie Draco, nie inaczej. Zobaczymy, co tym razem ten Bernie będzie chciał. Chociaż czy on nam znajdzie? Nie, to raczej... Raczej by tamci właśnie inni goście nam znaleźli. On tutaj nic nie wie. Chociaż nie, bo mamy dużo tych gości poprosiliśmy w końcu, co nie? Mi się wydaje. Eee, on poprosił burmistrza też? Coś w tym stylu, że burmistrz jakoś miał to znaleźć, nie? Przez jakieś swoje kontakty. Bo on gdzieś w mieście jest, prawda, ten... Jak on się nazywa?
W Darko, tak. Na pewno gdzieś jest, więc dlatego go szukamy. Ale dobra, jedziemy na razie do, do Berniego. Bardzo wątpię, że to jest jakaś misja, gdzie w końcu się dowiemy. Na pew-, pewnie, pewnie będzie tak, że znowu będziemy się zajmować jego tam, jego tam sprawami, coś tam ochronia-, ochraniać go czy coś. Albo znowu jakieś szantaże, coś w tym stylu. Zobaczy się. No, jesteśmy na moście Broker. Idziemy do Algonquin. I zobaczymy, co tam będziemy mieli tym razem. Hu, hu, hu. Dzień dobry, panie policjancie. Wow, czemu tak wszyscy zjeżdżają na lewy? Dziwne. Wow, wow, wow. Nie wiem, czasami dziwne jest to zjeżdżanie w tej grze. Wow. <laughs> Czekaj, jak ja mam tutaj prze-, A, dobra. Myślałem, że mam tutaj jakoś przyjechać, że gra mi źle pokazuje, ale trzeba najpierw tutaj skręcić, dobra. No i okej. <laughs> Nie wiem, czasami trzeba dużo patrzeć na tę mapę, żeby wiedzieć, gdzie trzeba jechać. A, gdzieś na dole będzie tutaj ten Bernie. Okej. Ojej, ojej, oj. Ojeju, tak idealnie zrobiłem skręta i tak przewaliłem. No dobra. To jedziemy. No tutaj właśnie naprzeciwko tego lądowiska, pamiętam to lądowisko, zawsze sobie stamtąd brałem ten helikopter, bardzo fajne. Też bym sobie troszkę jeszcze polatał helikopterami, ale nie wiem czy... Pewnie na to przyjdzie na to czas kiedyś. Może w jednym z tych dodatków, bo wiem, że na pewno w T B O G T na pewno było to. Tak, dobrze powiedziałem skrót. Zastanawiałem się, czy dobrze to ten skrót powiedziałem, ale tak. Zobaczmy, o co chodzi. Co? Myślałem, że w tej grze tego nie ma.
Of our future. And of course, we want the future to be bright.
Co? Spóźniłem się tylko dwadzieścia... Oh, come on.
We want the future to be healthy.
Come on. No dobra, no to Francis też on coś chciał w końcu.
And for those who can afford it, we believe we have the right to demand protection and control nature.
Dobra, tędy trzeba wyjechać. To auto mi się zaraz spieprzy, nie? Więc może...
That's where Eugenics Incorporated
Może zaraz też od razu zmienię je.
Morality is none of our business. Making sure you have the right baby.
Oczywiście. Dobra, wezmę taksówkę do Romana, bo skoro mogę, to wezmę. E, Kate też byśmy się tam zajęli, nie? Mam możliwość, to czemu nie? Ale to kiedyś.
Roman is your cousin.
Wait right there.
Dobra, dzięki. Czy on będzie tej? A, tutaj jest. Dziękuję. Poproszę do Francisa. Jeżeli pan wie, gdzie to jest. Za darmo. Kurde.
Take me to Cass.
Castle Drive. Okej. Tak, Castle Drive.
Please, have as much fun in this place as I had driving you here.
A nie, Castle... A tak, Castle Drive, dobra. Dobra, ja poproszę chociaż jakiekolwiek auto. No jak?
Ciekawe, czy będziemy potrzebować jakiegoś tej kamizelki czy coś, to będzie trzeba się pewnie przejechać.
Sorry, man, but this is a carjacking.
Dobra, jedziemy. Więzy krwi. Hu, hu, hu. Ciekawe, o co teraz będzie chodzić. Dzień dobry, panie Francisie McCreary.
Why didn't you tell me Derek was back?
What?
Why didn't you tell me you was hanging around with my brother?
I assumed if you cared, you'd have found out.
Well, I have found out. Jesus, you know Derek's not well.
No?
No, he's sick. He always was.
Hmm.
He's always off getting involved in someone else's fight, making a fool of himself, betraying people, going into hiding. He's an idiot and a coward.
Hmm.
It's not my business.
Whatever he stood for, he betrayed. He only left here in the first place because he was caught stealing from the mafia. He's a pathetic wretch.
Okay, I got it, so?
Now, he's gonna ruin my life. If it wasn't bad enough having a bunch of crooks for brothers, now I've got him threatening to talk to a journalist about his family, about me.
Well, tell him to be quiet.
I am trying to become the commissioner of police. I'd be a laughingstock. Cop with the famous snitching traitor for a brother. Ugh. You know, the crooks I can handle. See, that I can spin. But not this, not this.
Co mamy zrobić?
You got a big problem then.
Zabić go?
Me? Uh-uh. We, my friend, we. You stop him.
Jak?
Stop.
Stop.
Kill your brother.
He's already dead.
O kurde, wiedziałem.
Put him out of his misery.
Tutaj po prostu wszystko się załatwia zabójstwem.
Fuck. No, fuck you, pal. I'm gonna meet him in the courtyard park off Bismarck and Lancet. Deal with him. Make him a tragedy, not a disaster.
Uhuhu.
Do it, or I will put you away.
Dobra, dobra, gościu, nie groź mi.
Don't push me.
Derek? No w sumie, no, był takim gościem, który dziwne zlecenia, dziwne zlecenia nam dawał. Zawsze jakieś coś zabić, coś tak. Też bezmyślnie. Tak samo jak ten cały, jak on się nazywał? No Vlad, co nie? O, Derek. Hej.
Niko, thank fuck you answered. Frankie arranged to meet me at this park on Bismarck. I think he's gonna try to kill me. Cops can kill who they like. You know the place? Are you close? Can you get there in time?
O kurde.
I think I can make the meeting.
We gotta take him out before he makes it. This is Cain and Abel stuff, intelligence. Question is, which one of us is gonna be wandering the earth with a mark on his head, and who's gonna be six feet under, you know? This phone's running out of battery. Shit! Look after me, Niko.
Czekajcie, czy my teraz będziemy mieli wybór? Albo jego, albo jego zabić? O kurde. Kto jest dla nas ważniejszy w sumie? Francis czy Derek?
No kurde, nie wiem. Obaj wydają się złą charakter... Hmm. O kurde, ktoś do mnie napisał. Nie wyłączyłem znowu. Fuck, zdarza się. Okej. To nim teraz do Francisa.
Francis, I'm ready. What is the plan?
I hope you got over yourself and are ready for some fratricide. Don't forget that I still got dirt on you. I know this ain't nice, but neither of us has a choice.
It's sounding like I got no choice. One McReary brother is going to get me to kill another.
Fuck, czekajcie.
That's what I like to hear. I want you to take the window cleaning elevator on one of the buildings round back of the courtyard.
Okej, okej.
Get in position and put Derek out of his misery. Shit, I better get ready to act surprised. Don't miss, Niko. You might hit me.
I'll hit who I'm aiming at. Don't worry.
Dobra. To czekajcie tylko. Okej, jestem z powrotem. Już wyciszyłem to w ogóle. Okej. Wchodzimy na tę platformę, tak? Gdzieś za budynkiem chyba powinna być. I będziemy mieć serio chyba wybór zabić tego albo tego. I ja nie mogę. Myślę, że to nie będzie miało jakiegoś wpływu. A, dobra. Fuck, z drugiej <laughs> strony. No to jeszcze póki sobie obchodzę ten budynek, to mam chwilę na zastanowienie się, no bo kurde, Derek, no kurde, alkoholik, nie? Ciągle coś tam przyćpie sobie i coś tam każe zabić, no, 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 no widać, no. A Francis, no kurde, taki... Taki, no... Zgrywa dobrego glinę, a jest kryminalistą, ma braci kryminalistów, których się próbuje pozbyć. Fuck, nie wiem co gorsze, nie wiem co lepsze. I w sumie oni są teraz... Mówił nam, żebyśmy chyba nie chy-, żebyśmy nie chybili, nie chybili, bo zabijemy go. Czyli to by oznaczało, żebyśmy mieli wybór, kogo zabić, prawda? To by było trudne, okej. Aha, aha.
Derek, my brother.
Frankie, what's this about? I've got to say, I'm nervous about this little meeting.
Shit, when I heard you was back, I nearly shat myself. Sit down. Why didn't you call me? You could have slept on my couch. I'm doing real well for myself, real well. I'm sorry about how life turned out for you.
Hmm. Francisa. A, Derek czy Francis? Ja nie mogę, to za trudny wybór. Czy to ma jakiś wpływ? Derek albo Francis. Glina, który próbuje udawać dobrego i zabija swoich braci. Derek, gość, który... Sorry Francis, ale jednak niektórych rzeczy się nie... Nie udaje się, że jest się dobrym, jak się jest złym. Derek nie udawał, że jest zły. A ty jeszcze próbujesz zgrywać dobrego glinę, zabijasz swoich braci. Sorry.
<laughs> Jak odszedł w ogóle Derek. Okej, nas tu nie było. Zrobiliśmy właśnie chyba jakiegoś tam... Jak on, on miał tam w ogóle pozycję w policji? Nie wiem, mo- może mój wybór nie był najlepszy? Różnie to można patrzeć, ale kurde no. Nie miałem czasu podjąć wyboru. Zrobiłem to, co zrobiłem, no sorry. No, no przykro mi. O, uciekamy. Bye bye. Mnie tu nie było, naprawdę. Mnie tu nie było. Nic nie wiem, co się stało. No i zobaczmy, o co będzie chodzić. Trudny wybór. Hm. No taki mój wybór. Dobra, w sumie nie chciałem tutaj... Dobra, do Dereka dzwonimy. Zobaczmy, jak zareaguje.
Shit. He did it. Bolt of lightning from out of the fucking blue. I really got the feeling it was him and me back there.
Hm.
You don't know the half.
This is the last bit of juice I got on this thing.
<laughs> No sorry. Musieliśmy podjąć wybór. Podjąłem wybór. Przykro, tak to już bywa. Idziemy do Jimmy'ego, bo do tego gościa możemy tylko... Yy, do Berniego możemy między ósmą a tam dwudziestą coś. W ogóle zapominam, że da się tutaj też oddalać kamery, nie wiem czemu. W każdej części się dało zmieniać tryb kamery. No dobra. Oj, oj, oj. A przynajmniej to nie był radiowóz policji, nie? To jedziemy do tego Pegorino. Zobaczymy, co tym razem będziemy musieli dla niego zrobić, dla tego całego. Kim on jest? Chyba bossem mafii, nie? Tak, przecież, no. Co go prawie zabili go, nie? Bo był strasznie... No postrzelili go, nie? I prawie zabił. Znaczy, prawie zginął. No bo między postrzeleniem a zastrzeleniem jest różnica, bo postrzelić to znaczy, że ktoś, no, kogoś oddano strzał, no i strzał trafił, a zastrzelić to tak, że oddano strzał, strzał trafił, no i skończył się śmiercią osoby, w, której, w którą ten strzał trafił, nie? Co to za helikopter? Kogo wy tu szukacie? Nic tu nie ma. Nie ma tutaj żadnego kryminalisty. Nie wiem, o co mu chodzi. Co to za radio w ogóle? J N R. A. W ogóle ciekawostka, nie wiem czemu mówiłem, ale w ogóle jak macie dodatki, szczególnie czyli do G T A cztery Complete Edition, to macie we wszystkich tych dodatkach i podstawowej grze te same, yy, tę samą muzykę. To jest ciekawe. Bo kiedyś jak... Bo teraz to nie, jak mieliście nawet pudełkowe wydanie, to i tak jak przy, sobie aktywujecie na Steamie, to będziecie mieli to nowe wydanie, nie? To jest w sumie głupie, bo kupiliście grę, co nie tam, to oryginalne wydanie, gdzie była jeszcze mm, większość tej muzyki, a tutaj macie nagle wydanie, które jest wycięte, ale da się tam downgrade zrobić, dograć stacje radiowe, a mi się tego nie chciało, bo i tak mam wywalone na to. Ale no. Jak mieliście jeszcze kiedyś to wydanie z osobno, co tam było w ogóle osobno coś, to yy, te stacje były osobne, nie? O, zemsta. Ciekawe na kim.
Na kimś, kto coś złego zrobił dla mafii.
Hey!
Uh, who you waving at?
Feds, I think. They always drive past at this time.
<laughs>
Does that worry you?
When you marry a dragon, you gotta expect a few knights are gonna turn up to try to slay 'em. Jackasses. All of them. All of you.
Nice talking with you.
Whatever. You have fun. Pick a swell guy to kill. Hopefully someone with a young family who really miss 'em.
Hey!
Hey!
Is Mister Pegorino around?
Uh, uh sure, I I'll get him.
O kur...
Boss!
Niezły strażnik jak śpi.
Anthony, will you shut up? In fact, will you fuck off? Go on, get out of here. Mm. Don't come back till you get a brain implant or something. I'm sorry, I I'm... Nice to see you, Niko.
You too.
I got a couple of things I want to talk to you about. First up, can you kill this shithead?
Sure. <laughs>
Second, come in here.
Dobra, zobaczmy, co będzie chodzić.
So, listen, we got a bit of a problem with the Pavanos.
Aha, a znowu Pavanos.
Yes, I noticed that at your meeting with them.
The way they look at us, we're bottom feeders. Always have been. We ain't a real family to them, just a bunch of Guernsey Goombas. When things are cool, we're getting fucked.
I'm sorry to hear that.
Uh, sure. Listen, some of their boys are in town today. Gonna collect their piece of an Alderney bookie ring. Where it is, they're at the diner in Actor. Find them and follow them to the meet. You disrupt it, and I'll let you keep the money.
Okej.
But make sure you hit the Pavanos real hard, capiche?
Yeah, capiche.
Thank you.
<laughs> Czyli idziemy na jakieś spotkanie. Uhuhu, auto postawione mamy już. Fajnie. B M P sześćset. Uhuhu. Luksus auto. Tym, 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 tym. To jedziemy na to spotkanie i im troszkę przeszko- przeszkodzimy.
In ten yards, turn right.
Oj, oj, oj. Nie, wow. Co tu się dzieje w ogóle z tą fizyką czasami?
In twenty yards,
To tak chyba nie działa w prawdziwym życiu, ale... Podobno to ma być realistyczna fizyka w tej grze, no ale...
in two yards, turn right.
<laughs> Czasami tak dziwnie wygląda, no. Szczególnie z tą, wiecie, huśtawką. Mi się jeszcze nie udało tak zrobić na huśtawce w prawdziwym życiu, nie wiem jak wy.
Turn left. Turn right.
Ta. Dobra, co mi to mówi? Wiem, gdzie mam skręcać.
In fifty yards, turn right.
Wow, po, dwie policje tutaj są. Między dwoma przejechałem, nie?
Turn left.
Jaki zakręt zrobiłem. Zakręt, skręt chyba się mówi. Jak się skręca, to się mówi zakręt zrobiłem, czy skręt zrobiłem?
In hundred yards, turn right.
Chyba raczej skręciłem, to jest najłatwiejsze. Zrobić skręt. Zakręcić po prostu, ja nie mogę. Czy tam skręcić? Ja pierdzielę, już nie wiem. Dobra.
You have arrived.
Jesteśmy na spotkaniu. Farnsworth Boulevard? Nie. Pomylił mi się chyba. Coś tam, coś tam.
Oho.
I think that guy works for the Pegorinos. God, they must be desperate. Let's lose him on the way to the meet.
O kurde, już wiedzą.
This?
A oni mają całkiem szybkie auto, ale my mamy jakieś fajne luksusowe.
I ain't never get
Mam nadzieję, że mnie doprowadzicie i tak. Fuck you. Co? Dobra, muszę się trochę oddalić, bo mnie zabiją. Hu, co jest? Bruh. Kurde, ja ci tam ustrzelę zaraz tę łapę. Bo spustu już nigdy nie pociągniesz w życiu. Co? Kurde, no nie uderzaj we mnie. Nie strzelaj. Fuck, ja to zginę zaraz. Mogę tego gościa zabić. O kurde, mogę ich zabić w końcu. Dobra, fuck, fuck, fuck. Getting ready? Oho, mam pomysł. Nie zginęli wszyscy? Jak tak można? Oho, oho. Nie palą się tam? Co wy tacy kuloodporni, ognioodporni? No pokaż się. A fuck, tu policja. Sorry, panie policjancie, tutaj randomowo rozbijam mafię, bye bye. Bye bye. Dobra, nic tu się nie stało. Jakieś tam codzienne rzeczy. Uf, prawie ominąłem. Co, jak? Zauważyli mnie? Jaki oni mają zasięg widzenia? Popieprzona ta gra czasami. Już? Chcę ich zgubić w końcu. No zrobiłem to, szefie. Nie spokuwa, ale przydałoby mi się kamizelka kuloodporna. Akurat mam po, mam po, po drodze. A, jednak nie po drodze. Musiałem tak <laughs> zeskoczyć.
Yards.
Ua, to było strasznie bolesne. Fuck, czemu ja tu wjechałem? Jakoś tutaj będę musiał zjechać.
I got that stuff, Jimmy.
No.
Well done, my boy. I hope you made them suffer. Teach them that all that
All right.
Co? Aha, bo oni tam coś chyba mieli, czy co?
Good thing I'm not Italian.
A, i tak, nieważne. Ja sobie zrobiłem skrót, ale oni tam coś w ogóle mieli?
In twenty yards, turn right.
Ja nie mogę, mogłem tam coś wziąć? Kurde, chyba już zapomniałem w ogóle. Ale co mi tam, mam kasę jak lodu i tak czterysta trzydzieści dwa tysiące to jest wystarczająco jak dla mnie.
In one hundred yards, turn left.
Dobra, pójdę sobie po to i zrobię jeszcze to zabójstwo. Zobaczymy, o co będzie chodzić.
You have arrived.
Tak, wiem, że dotarłem na miejsce. Wszedłem po kamizelkę i amunicję. Wiem, wiem, wiem. Proszę tutaj amunicji trochę. Co jest? Wallpaper? Znalazł go?
Alex, I want to introduce you to John Gravelli, head of the Gambetti family.
A.
He needs help.
I'm already working for a mafia family. They're scum.
No.
The Pegorinos? They're not a family. Gravelli is the only man who can get what you need done.
Hm.
He's in Schottler Medical Center. Tell him you were sent by a mutual friend.
Uhuhu.
He's expecting you.
Czyli będziemy współpracować jeszcze z drugą rodziną. Ciekawe, czy będą przeciwko sobie jakoś obróceni, no bo kurde, no, no jednak ci wiecie, yy, z tymi, co teraz współpracujemy, to nie są przez nikogo uważani za tą prawdziwą jakąś rodzinę yy, mafii. Ale dobra, zobaczmy, o co będzie chodzić. Degradacja przemysłowa. Okej, pokaż mi zlecenie, ja zabiję odpowiednich gości. Psiu. Piw paf.
Uh, hello. I'm a friend of Phil's.
Tak.
Niko Bellic, I know who you are, brother. You're after some money.
Just like everyone else in this city.
Hmm, no to.
What's your deal?
People come to me when they need something handled.
No spoko, spoko.
I come to people like you when I need someone handled. Do you get me, brother?
I get you.
When you've taken care of something for me, call me on my cellular, but no specifics. Phil's good at that. I only talk business on a hard line. You need to eliminate three targets at the refinery in the Actor Industrial Park.
Spoko. Załatwione. Idziemy tam. Uhuhu. Ej, to spoko, ale już mam. Ja już mam, spokojnie. W sumie nie musiałem, ale dobra, troszkę to daleko jest. Więc muszę pożyczyć auto.
Come on, mister. Out of the car.
<laughs> No i robimy to.
Send flowers.
Nie powinno to być zbyt daleko, prawda? Prawda?
Idiot!
No cóż, proszę nie wpadać mi pod koła, to może byście nie zginęli.
W jakiejś podejrzanej gości wjechałem. O, tutaj zaraz będzie ta rafineria, bo już widać w ogóle po tej całej scenerii, krajobrazie. Mogę tutaj przyjechać, prawda? A. Jednak nie. Albo jednak tak. O, jednak tak, jednak byłem mądry. Patrz, jak już tu teraz ogarniam. No i tak, mówiłem, już widać tutaj rafinerię. Trzy cele, ale pewnie będą ich osłaniać jeszcze więcej niż trzy. Bez ich ochrony, o fuck. Załatwmy najpierw jednego gościa. Okej. Teraz skoczmy na górę i załatwmy prawdziwych gości, których mamy załatwić. Jeszcze? O kurde, dobra. A, nas nie słyszą chyba. Wow. Czy to może wybuchnąć? Fajnie było, jakby to wybuchło wszystko. A tutaj widzę, że jest jakiś znacznik. Nie, to chyba nie może wybuchnąć. Dobra, gdzie są pozostali? Nie. Gdzieś na górze. Ale nie widzę gdzie. A. Pewnie tam trzeba jakoś wejść. A, jeden jest tutaj nawet. Chodź tu, chodź tu. A, tutaj są. Be afraid. A gdzie oni są? O, tutaj są jeszcze na moim poziomie. A, zeszło, zeszło chyba paru.
One more!
No i ostatni gość. A, tutaj widzę.
Just a wound. Want me to finish you off?
O, fuck. A, dobra. I koniec zlecenia. No i kurde co, załatwione.
My end of this deal is complete.
The client will be pleased to hear that. If you want more files, you can reach me on the outside line.
Dobra, spoko. Nawet fajne. Nawet fajnie płaci. Dobra. Dziękuję za oglądanie, już się trochę przedłuża. Cześć.